Że mam pół tony uścisków w dupie. Mój zwieracz po prostu jak szczęki rekina w tym momencie się zachował. Ja praktycznie się dupą tego samolotu złapałem. To było kawałkiem samolotu w dupie i lecimy w dół.
Oh my god! Sonic! Take me, sweet death!
What the fuck, Freddy?
Spodnie ucie...
Nemezis tej gry to jest zwyczajny królik. Mordercza samica królik. To jest bardzo specyficzny obrazek z tym królikiem. Po prostu zwyczajny tu wlazła. Po prostu zwyczajny królik.
No i kumpel tak opowiadał, że siedzi sobie na lekcji polskiego z moją również wychowawczynią, która była największą kosą w szkole. Siedzi i nagle słyszy jakieś takie ból, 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 ból. I znowu ból, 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 ból. Ból, ból, ból. Patrzy i nagle z kratek tych wentylacyjnych zaczęło wypływać gówno.
Gówno.
Gówno. Strumieniami sikały siki z kupą zmieszane. Okazało się, że palacze, którzy palili w kiblu tam na drugim piętrze, czy tam na pierwszym, tyle tych petów narzucali, że przepaliła się rura kanalizacyjna. I zalało g***ą salę konferencyjną, kochani. Kumpel opowiadał, że to wyglądało dosłownie jak, no...
Gówno apokalipsa.
Nauczycielka dzieciaki wyrzuciła z sali, sama latała w... Pamiętajcie, że to była największa kosa w szkole. Jak on mi to opowiadał, to ja dosłownie sikałem ze śmiechu. Brodziła w
tym gównie, łapała za
I śpiewały. Ja mam dużo ciuchów, mam dużo ciuchów.
te projektory, za ten sprzęt elektroniczny wynosiła.
No.
Nie wiem. Ja myślałem, że znowu mi się naczynia z halucynacjami odpalią. Kurwa, jak ja jej powiedziałem, że książkę kiedyś przeczytałem, to jej mózg rozjebało.